Klamka zapadła. Edukacji zdrowotnej w Warszawie miała uczyć grupa trenerska Klamka, której przewodzi homoseksualista zakażony wirusem H I V. Zdrowym rozsądkiem wykazali się rodzice, którym taki edukator do gustu jakoś nie przypadł. No i tylko dzięki nim za tę klamkę nikt w tej konkretnej szkole już nie chwyci, ale inni muszą uważać. Ekspres Plus, Rafał Patyra. Edukujemy i startujemy.
Rodzice jednego z warszawskich liceów zaprotestowali przeciwko planowanym zajęciom z edukacji zdrowotnej prowadzonym przez organizację związaną ze środowiskiem ruchu L G B T. Funkcjonariusze C B Ś P rozbili międzynarodową grupę przestępczą, która przez cztery lata handlowała luksusowymi autami. W plusie także kłusownicy, którzy twierdzą, że pomylili łabędzie z gęsiami. A w dniu spadającego liścia, będącym jednocześnie początkiem kalendarzowej jesieni, reporter Ekspresu postanowił udowodnić, że ta pora roku nie musi być smutna. Zobaczymy, czy mu się udało.
Uwaga rodzice, to ostatnie dni na złożenie pisemnej rezygnacji z udziału waszych dzieci w zajęciach edukacji zdrowotnej. Po dwudziestego piątego września uczestnictwo w zajęciach będzie już obowiązkowe. A jest się przed czym bronić. Eksperci biją na alarm, podkreślając szkody, jakie może wywołać nowy model pseudoedukacji. Raz rozbudzona ciekawość seksualna spać się już więcej nie położy.
To nie będzie typowy przedmiot.
Lewica na czele z Barbarą Nowacką zachęca do udziału w zajęciach, przedstawiając je jako edukację na temat ekologii, zdrowia psychicznego czy uzależnień. Tymczasem wielu specjalistów zauważa, że treści dotyczące profilaktyki zdrowotnej są już obecne w wielu przedmiotach, a przedmiot wprowadza tak naprawdę istotną zmianę modelu edukacji seksualnej w polskich szkołach.
Zmiana polega na tym, że z modelu osadzonego w kontekście małżeństwa, rodziny, rodzicielstwa, prokreacji, także panowania nad własnymi popędami, jest wprowadzany model permisywnej edukacji seksualnej, czyli zezwalającej na niemal zupełną swobodę w zachowaniu czy postępowaniu.
Promowanie rozwiązłości, przypadkowych kontaktów seksualnych czy różnych zaburzeń to tylko wierzchołek góry lodowej. W liceum imienia Emiliana Konopczyńskiego w Warszawie, które na pierwszym miejscu ma stawiać wartości rodzinne, organizowane są dodatkowe zajęcia. Jednym z przedmiotów ma być profilaktyka przeciwko H I V i AIDS. Jeden z rodziców zainteresował się szczegółami przedmiotu i okazało się, że prowadzić je ma grupa trenerska Klamka, której prezes Robert Łukasik znany jest w środowiskach L G B T
Są prezerwatywy smakowe, które zmniejszają ryzyko e, zakażenia.
Ja chciałem powiedzieć, że kiedyś próbowałem takiej jednej o smaku coli i ona nie miała smaku coli, chciałem powiedzieć. I byłam bardzo zawiedziona, bo akurat coli smak lubię.
A, rekomenduję bananowy smak, który jest najbardziej wyczuwalny.
A, dobrze, okej.
Edukacja zdrowotna stwarza przestrzeń na działanie takich aktywistów. Rodzic, który zainteresował się szczegółami przedmiotu i organizatorami, powiadomił innych rodziców, wychowawcę, a ten poinformował o wszystkim dyrektora szkoły. Zatroskany rodzic podkreśla, że nagłaśnia sprawę, aby inni mogli uniknąć takich niespodzianek w swojej szkole. Czas na wypisanie swojego dziecka z tak zwanej edukacji zdrowotnej mija dwudziestego piątego września.
Zegar tyka. C B Ś P rozbiło międzynarodową grupę przestępczą. Jej członkowie mieli się jak pączki w maśle. Przez cztery lata handlowali luksusowymi autami, omijając unijne zakazy. Samochody trafiały do Rosji i na Białoruś, a do tego jeszcze przestępcy dodatkowo wyłudzali miliony złotych podatku.
Gangsterzy kupowali luksusowe samochody, między innymi B M W, Porsche, Lexusy czy Range Rovery, które po wielokrotnej odsprzedaży trafiały ostatecznie z naruszeniem sankcji do Rosji i na Białoruś. Przemycono około sześciuset pojazdów, a spółki powiązane z gangiem wyłudziły ponad czterdzieści milionów złotych zwrotu V A T. Funkcjonariusze C B S P zatrzymali dwadzieścia osób, którym prokuratura postawiła zarzuty udziału w zorganizowanej grupie przestępczej, prania pieniędzy i obchodzenia sankcji. Namysłowscy policjanci zatrzymali dwóch mężczyzn podejrzanych o nielegalny odstrzał łabędzi objętych ścisłą ochroną. Dwaj myśliwi usłyszeli już zarzuty i przyznali się do winy. Podejrzanych ostrzegano, że na obszarze polowania znajdują się łabędzie, ale mężczyźni zignorowali te uwagi. Tłumaczyli się, że pomylili łabędzie z gęsiami. Grozi im do trzech lat więzienia. Kolejne uderzenie stołecznych policjantów w narkobiznes. W wyniku działań przeprowadzonych na terenie Warszawy i okolicznych powiatów zatrzymano aż dwieście siedemnaście osób, w tym dziewięćdziesiąt sześć podejrzanych o przestępstwa narkotykowe. Policjanci skontrolowali ponad tysiąc dwieście miejsc i zabezpieczyli ponad dwadzieścia kilogramów różnego rodzaju narkotyków. Wśród nich znalazły się między innymi marihuana, amfetamina, haszysz, heroina, kokaina oraz mefedron.
W drugiej części Plusa pobrzmiewać będą przyjemne jazzowe tony, idealne na jesień, która przecież wcale nie musi być szara, bura i ponura. Z nami będzie optymistyczna i kolorowa, że nawet tegoroczne lato niech się schowa. Lecimy śladem liści.
Sezon na grzyby zbliża się wielkimi krokami, dlatego też świętokrzyscy seniorzy postanowili przypomnieć o ważnych zasadach zachowania w lesie. Już wkrótce w samym sercu Trójmiasta rusza wielki festiwal jazzowy. Wystąpią znani soliści z Polski i Stanów Zjednoczonych. Za chwilę szczegóły. Historyczny wyczyn siatkarskiej reprezentacji Czech. Drużyna po raz pierwszy awansowała do ćwierćfinału Mistrzostw Świata, a już jutro Polacy zmierzą się z Turcją w walce o półfinał.
Posłowie Prawa i Sprawiedliwości zaapelowali do Ministerstwa Zdrowia o jak najszybsze przekazanie szpitalom pieniędzy na rozwój onkologii. Zwłaszcza że te pieniądze są i czekają. A to wcale nie frytki. Chodzi o ponad cztery miliardy złotych z Funduszu Medycznego, które po zmianie władzy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zostały zablokowane.
Pieniądze z Funduszu Medycznego miały trafić do najlepszych ośrodków onkologicznych w Polsce już w ubiegłym roku. Umowy ze szpitalami nie zostały jednak podpisane, a Ministerstwo Zdrowia rozpisało nowy konkurs.
Czas od momentu przyznania pierwszej dotacji, która została unieważniona, wynosi już przeszło dwa lata. To potrzebne inwestycje o te dwa lata są opóźnione.
Wciąż nie wiadomo, dlaczego koalicja trzynastego grudnia unieważniła rozstrzygnięty przez rząd PiS konkurs na rozwój szpitali onkologicznych. Oficjalnym powodem była kontrola C B A, która jednak, jak mówią posłowie, żadnych nieprawidłowości nie wykazała. Piękny początek jesieni zachęcił wszystkich grzybiarzy do ruszenia w las. Podczas wędrówek należy jednak pamiętać o własnym bezpieczeństwie. O tym, co warto zabrać ze sobą, wybierając się na grzyby, przypominają seniorzy z klubu Senior Plus w Ożarowie.
A jeżeli ktoś bierze leki na stałe, to też do koszyka. A ja zawsze biorę odblask, bo mnie nawet dziki widzą.
W trakcie leśnych wędrówek nie trudno stracić orientację. W takiej sytuacji telefon komórkowy i spokój są na wagę złota. W przypadku zagubienia nie należy panikować, tylko zadzwonić pod sto dwanaście i przedstawić sytuację, bo w lesie ważniejsze niż pełny koszyk powinno być bezpieczeństwo.
Tak jest. Pokaz filmu Michała Kwiecińskiego Chopin Chopin otworzył tegoroczny jubileuszowy pięćdziesiąty Festiwal Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni. Podczas uroczystości wręczono nagrodę Fipresci sto Lifetime Achievement. Otrzymał ją reżyser Jerzy Skolimowski.
W tym roku do Nagrody Złotych Lwów nominowanych zostało szesnaście produkcji. O statuetki pięćdziesiątego Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni poza obrazem Michała Kwiecińskiego powalczą między innymi Brat Macieja Sobieszczańskiego, Kapo Roberta Kwilmana, Dom Dobry Wojciecha Smarzowskiego, Vinci dwa Juliusza Machulskiego i Wielka Warszawska Bartłomieja Ignaciuka. Laureatów konkursu wyłoni jury, któremu przewodniczy reżyser Magnus von Horn. Festiwal potrwa do soboty. Najlepsze i najbardziej znane teatry w Polsce na jednej scenie w Siedlcach. Ogólnopolski Festiwal Teatrów Sztuka plus Komercja promuje najnowsze produkcje teatralne z udziałem znanych aktorów i wyreżyserowane przez cenionych reżyserów. W tym roku wydarzenie organizowane jest już po raz trzynasty. Do dziesiątego grudnia w Siedleckim Centrum Kultury i Sztuki widzowie zobaczą między innymi spektakle Następnego dnia rano, Jutro będzie futro, Rodzinne rewolucje i Szalone nożyczki.
Sopot Jazz Festival to jeden z najstarszych festiwali w Polsce, który promuje ten gatunek muzyczny i gości artystów z górnej półki. Wystąpią między innymi soliści i zespoły z Polski i Stanów Zjednoczonych. Usłyszymy utwory grupy Błoto, Kosmonauci i Simin Thunder the Wind. Koncerty odbędą się od dziewiątego do jedenastego października w scenie Mamuszki czternaście w Sopocie.
Często kojarzy się ze smutkiem, chłodem i deszczem, ale my w Ekspresie Plus postaramy się ten szary wizerunek odczarować. Bo jesień może być piękna, słoneczna, kolorowa, no i taka zresztą w najbliższym czasie będzie. W dniu spadającego liścia, który otwiera jesień kalendarzową, Mateusz Nowak wybrał się do parku, by w jesieni się zanurzyć i przy okazji zaduszyć.
Coraz więcej spadających liści. Spada też temperatura, więc pierwszy raz od kilku miesięcy założyłem dzisiaj kurtkę. Przyszła jesień. Ale to też przecież kolory, to też choćby kasztany. Więc może tę jesień da się jednak lubić. W takim ogrodzie saskim to naprawdę fajny czas. Słońce nieśmiało przebija się zza chmur, rozświetlając pokryte liśćmi alejki. Spacerowicze, co prawda już raczej w kurtkach, ale nadal rozpiętych, wesoło gaworzą na łonie natury. Liście powoli zaczynają nabierać jesiennych, żółtawych kolorów. I kaczuszki, i gołębie. Bajka. Czy pani jesień lubi?
Oczywiście, że tak.
A dlaczego?
E, bo kasztany spadają, jest przyjemnie, chłodno się robi.
Uwielbiam jesień, to jest najpiękniejsza pora roku dla mnie.
W taki dzień jak dziś trudno się tym zachwytom dziwić.
Jesień ma swoją też fajną, fajne momenty. Jak jest ciepła, pełna słońca, to wtedy tych kolorów dużo. Można zbierać kasztany, żołędzie.
No dobra, wiadomo, że panie bardziej romantyczne, że one taką aurę doceniają. A jaki jest męski jesienny punkt widzenia? Czy pan jesień lubi?
No lubię. Dlaczego mam nie lubić?
No bo zimno.
Ale jakie piękne kolory drzewa.
Zachwyca się pan tak właśnie kolorytem natury w jesienią?
Oczywiście. Lato ma swoje uroki, ciepło, można poleżeć, ale kolory zimy, znaczy jesieni są piękne.
Czyli mamy społeczeństwo jesieniar i jesieniarzy. Pragnę jednak przypomnieć, że już od dziś noc jest dłuższa od dnia.
Nie mam długich jesiennych wieczorów, <laughs> jestem zajęta. Jestem babcią i, i jestem z dziećmi, więc nie bardzo mam czas.
Jaki ma pani sposób na te takie już długie jesienne wieczory?
O, syrop z dyni, zupa dyniowa. Wszystko, co jest takie typowo jesienne, zupa grzybowa.
A co jeszcze fajnego takiego w jesieni oprócz kolorów?
Dla emeryta to to, że jeszcze więcej może pospać.
Nie tylko dla emeryta, ale są też tacy, co spać nie lubią, a wieczorami wolą się bać.
Dynie, ozdoby, straszne filmy, festiwale filmowe.
Takie w sensie te horrory, tak? To, to już jest ten czas?
Tak, tak, to jest ten czas.
Lubi pani takie oglądać?
Tak.
Nie boi się pani?
Nie.
To fajne jest?
No jest fajne, czemu nie? Co kto lubi, nie?
No ja nie wiem, ja to tak... A no co, kto lubi? A pani lubi.
No ja lubię.
No to jak pani lubi, to spoko. Bać się nie trzeba za to pogody, przynajmniej w tym tygodniu. Może jakoś bardzo gorąco nie będzie, ale raczej słonecznie. I deszczu mało. Taką złotą polską jesień to ja lubię.
A, przed nami, jak już Mateusz powiedział, prawdziwa złota polska jesień. Sprawdźmy zatem, gdzie słońca będzie w najbliższych dniach najwięcej. W czwartek ciśnienie atmosferyczne wzrośnie do tysiąca trzydziestu hektopaskali, co zapewni słoneczną aurę w całym kraju. A na Pomorzu i Podkarpaciu niebo będzie całkowicie bezchmurne. W piątek na Dolnym Śląsku temperatura wzrośnie do siedemnastu stopni i wciąż będzie słonecznie. W sobotę bez zmian, nadal dominować będzie słońce, a najcieplej do siedemnastu stopni na zachodzie. Sensacja w Mistrzostwach Świata Siatkarzy. Po raz pierwszy w historii w ćwierćfinale turnieju zameldowali się Czesi. A awans był jak najbardziej zasłużony, żaden tam czeski film. Nasi południowi sąsiedzi byli wyraźnie lepsi od Tunezji.
Czesi zapewnili sobie wyjście z grupy, wygrywając z Chinami, równocześnie wyrzucając z turnieju broniących brązowego medalu Brazylijczyków. Dzisiaj namieszali ponownie, pewnie pokonali Tunezję trzy do zera i tym samym o półfinał zagrają z Serbią lub Iranem. Wczoraj do grona ćwierćfinalistów dołączyły ekipy Stanów Zjednoczonych i Bułgarii. Amerykanie ograli Słowenię trzy do jednego, a Bułgarzy nie dali szans Portugalii, wygrywając bez straty seta. Jutro poznamy pierwszych półfinalistów. Na pierwszy ogień pójdzie starcie Italii z Belgią. Zwycięzca zagra o finał z lepszym z pary Polska-Turcja. Ten mecz czeka nas o godzinie czternastej. Polskie tenisistki poznały rywalki w prestiżowym turnieju w Pekinie. Iga Świątek i Magda Linette rozpoczną zmagania od drugiej rundy. Rywalką rozstawionej z jedynką zawodniczki będzie zapewne Julia Putincewa. Później nie będzie wcale łatwiej, bo na Świątek czekać mogą między innymi Anna Kalińska, Jessica Pegula czy też Naomi Osaka. Linette natomiast czeka na triumfatorkę meczu Tatiana Maria kontra Marie Bouzkova. Mecze drugiej rundy odbędą się w piątek, a dzień wcześniej zmagania od pierwszej rundy rozpocznie Magdalena Fręch. Łodzianka powalczy z nisko rozstawioną Ellą Seidel. Każda z naszych tenisistek będzie faworytką w swoich spotkaniach. Złota piłka dla Ousmana Dembele do czerwoności rozgrzała kibiców P S G. Co jednak ciekawe, zbiegło się to w czasie z gorzkim dla Paryżan wynikiem w szlagierowym starciu z ekipą z Marsylii. Olympique po raz pierwszy od dwa tysiące dziesiątego roku pokonał u siebie odwiecznego rywala, zwyciężając jeden do zera. Ale znów kibiców P S G średnio to wczoraj obchodziło.
Złap ich wszystkich. W to gra teraz cała Ameryka. No i wcale nie chodzi o popularne Pokemony. Chodzi o nielegalnych imigrantów, którzy za Donalda Trumpa mają przechlapane. Departament Bezpieczeństwa Krajowego, odpowiedzialny za bezpieczeństwo wewnętrzne U S A, pochwalił się sukcesami w mediach społecznościowych, no i robi to wrażenie.
I wanna be the very best, like no one ever was. To catch them is my real test, to train them is my cause. I will travel across the land, searching far and wide. Each Pokemon to understand the power that's inside. Pokemon, gotta catch 'em all. It's you and me. I know it's my destiny. Pokemon, oh, you're my best friend. In a world we must defend. Pokemon, gotta catch 'em all. Our hearts so true. Our courage will pull us through. You teach me and I'll teach you. Pokemon, gotta catch 'em all. Gotta catch 'em all. Pokemon.
No, Amerykanie sobie radzą, że aż człowieka zazdrość chwyta. Choć oczywiście lepiej Pokemonów do kraju nie wpuszczać, żeby nie trzeba ich było potem wyłapywać. Tylko czy u nas władza w ogóle wie, o co w tej grze chodzi? No mamy wątpliwości. Bo u nas, nawet jak kogoś złapią, to zaraz potrafią wypuścić, o czym przypomni zresztą program dzisiaj.
Kto umorzył sprawę Nowaka? Polacy boją się podwyżki podatków. O bezpieczeństwie w O N Z.
Pełną gotowość program dzisiaj osiągnie o dziewiętnastej. Za to Miłosz Kłeczek już stoi w blokach startowych, a nie chcemy, żeby się przegrzał. Ekspres zawija zatem na stację końcową i podnosi semafor Miłoszowi. Niech jedzie. Do zobaczenia jutro.